pierwszego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Zdziesiątkowany francuski garnizon jest odcięty w bazie Dien Bien Phu, która bezustannie jest atakowana przez wietnamskich partyzantów. Wojna w Wietnamie to jeden z popularniejszych konfliktów, ale tak naprawdę mało kto wie, że na długo zanim z buta wjechali tam Amerykanie, te same błędy popełnili Francuzi, a historia ich zmagań jest tak samo ciekawa albo nawet ciekawsza od wszystkiego, co fundują nam filmy i historia amerykańska. Dlatego też w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam jedną z największych, najważniejszych i najciekawszych bitew tego okresu, czyli właśnie wielkie starcie pod Dien Bien Phu. Poznamy losy i trudne decyzje żołnierzy, dowódców, przetestujemy broń, jaką posiadali żołnierze i przedstawimy wszystko na schematach. Zrobimy też mnóstwo innych ciekawych rzeczy, także mam nadzieję, że obejrzycie ten odcinek do końca, zwłaszcza że pod koniec przygotowałem dla Was parę całkiem fajnych i ciekawych informacji. Jeszcze siedemdziesiąt lat temu państwa takie jak Wietnam, Kambodża czy Laos w ogóle nie istniały, a te tereny nazywały się francuskie Indochiny, no i były kolonią, tutaj Was pewnie nie zaskoczę, Francji. Jednak stopniowo ludzie mieszkający od pokoleń na tych ziemiach stwierdzili, że w sumie ci europejscy panowie to tacy średni są i powoli mogliby się już zawijać. Szczególnie silny ruch oporu był w Wietnamie, gdzie w latach trzydziestych i czterdziestych wiodącą rolę ze wszystkich ruchów narodowo-wyzwoleńczych zaczął odgrywać ruch komunistyczny. Na jego czele stał charyzmatyczny polityk Ho Chi Minh, który szczerze wierzył, że właśnie komunizm jest taką najfajniejszą i najbardziej sprawiedliwą formą rządzenia. My dzisiaj nie do końca byśmy się z tym zgodzili, ale w tamtych czasach, w realiach y, ludzi, którzy byli od setek lat nękani przez francuskich kolonizatorów, hasła takie jak równość i wspólne w zasadzie wszystko były bardziej niż popularne. Ho Chi Minh początkowo liczył, że kiedy po drugiej wojnie światowej nastąpiła taka fala dekolonizacji, to nie ominie również francuskich Indochin, no ale pechowo akurat Francuzi władzę w Indochinach zachowali. I wtedy właśnie nasz dzisiejszy bohater doszedł do wniosku, że tak być nie może i skoro Francuzi nie chcą wyjść sami, to trzeba ich wywalić na kopach.
Rozpoczął więc tworzenie partyzantki, która jednak nie przejawiała jakichś spektakularnych walorów bojowych, ale ponieważ Ho Chi Minh był zarówno komunistą, jak i dobrym biznesmenem, bardzo szybko ogarnął sobie wsparcie finansowe i logistyczne od Chińczyków i Sowietów. No i w taki oto sposób bardzo szybko jego armia, która do historii przeszła jako Wietmin, otrzymała dodatkowe wyposażenie, umundurowanie, broń, a w Chinach udostępniono im liczne lotniska i bazy treningowe. Wkrótce później Wietmin dokonał serii ataków na francuskie posterunki, na co Francuzi oczywiście odpowiedzieli. W kolejnych latach doszło do właściwie takiego impasu, ponieważ Francuzi trzymali miasta, ale nie byli w stanie rozbić wietnamskiej partyzantki. Z kolei ci żołnierze wygrywający wszystkie starcia w górach i nieprzebytych dżunglach nie mieli wystarczającej siły ognia i dobrej logistyki, żeby zdobywać i utrzymywać miasta. Francuzi ponosili jednak w tych walkach o wiele więcej porażek niż zwycięstw, wobec czego zarówno francuska opinia publiczna, jak i ich sojusznicy w postaci Wielkiej Brytanii czy Stanów Zjednoczonych zaczęli na nich naciskać, żeby zawarli w końcu z Wietnamczykami spokój albo całkowicie wycofali się z Indochin. Francuzom oczywiście bardziej odpowiadała ta druga opcja, ale liczyli, że zanim dojdzie do rokowań pokojowych, będą w stanie odnieść jeszcze jakieś zwycięstwo, które podbuduje ich pozycję negocjacyjną. Zamysł jako tako był genialny, ale plan, który zatwierdził francuski sztab, przypominał wystawienie do walki z Dobermanem kulawego jamnika. Generalnie Francuzi uznali, że świetnym pomysłem będzie zrzucenie elitarnych jednostek w samym centrum linii wroga. Po co? Uznali, że w samym centrum linii wroga, bez drogi zaopatrzenia lądowego, zbudują sobie bazę, która będzie bazą nie do zdobycia, będzie tak świetna i tak doskonała, że partyzanci od razu ją zaatakują i z racji tego, że Francuzi będą mieli tam najlepszą broń i mnóstwo doskonałych żołnierzy, to Wietnamczycy na sto procent poniosą klęskę, bo są przecież beznadziejnymi żołnierzami. Już wam to nie leży? Wielu francuskim dowódcom też nie leżało, ale z jakiegoś powodu plan przeszedł. No i w taki oto sposób w listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku oddział około sześciuset spadochroniarzy z Legii Cudzoziemskiej został zrzucony w okolice Dien Bien Phu. Francuzi od razu rozpoczęli budowę pasa startowego oraz prowizorycznych fortyfikacji. Utworzono także ufortyfikowany punkt dowodzenia. Garnizon bazy liczył łącznie dziesięć tysięcy żołnierzy zgrupowanych w kilka batalionów. Wsparcie miało zapewnić kilka bojowych myśliwców oraz oddział czołgów. Była nieźle umocniona, ale leżała w dolinie otoczonej przez zalesione i niezabezpieczone wzgórza.
A dodatkowo czołgi i samoloty bardzo szybko okazały się niezbyt skuteczne w dżungli. Sporo do życzenia pozostawiało też liniowe wyposażenie pojedynczych żołnierzy. Podczas wojny w Wietnamie Francuzi mieli na wyposażeniu mnóstwo pochodzących jeszcze z czasów drugiej wojny światowej pistoletów maszynowych mas trzydzieści osiem, które w zasadzie były taką bardziej gównianą kopią popularnych amerykańskich Thompsonów. Posiadały magazynki pudełkowe, które były w stanie pomieścić pięćdziesiąt nabojów i miały zasięg skuteczny na dystansie kilkuset metrów. Wciśnięcie takiego magazynka, przeładowanie zamka umożliwiało strzelanie z pistoletu, który nie należał ani do jakoś bardzo celnych, ani do jakoś bardzo wytrzymałych. Pozwalał jednak przynajmniej na chwilę w terenie zabudowanym przydusić wroga do ziemi siłą ognia. Wietnamczycy natomiast objęli nieco inną strategię i używali nieco odmiennej broni. Myślę, że ten kształt rozpoznaje wielu z Was, bo to jeden z najpopularniejszych, jeśli nie najpopularniejszy, karabinek szturmowy na świecie. Rosyjski A K czterdzieści siedem, których komunistyczny Wietmin miał na wyposażeniu multum. Ta broń mieści w magazynku tylko trzydzieści nabojów, ale ma wiele przewag nad francuskim pistoletem maszynowym. Po pierwsze, przełącznik rodzaju ognia, który pozwala na strzelanie zarówno względnie celnym ogniem pojedynczym, jak i na zasypanie wroga serią pocisków. Dodatkowo ma dużo bardziej zwartą budowę i jest wygodniejszy w użyciu. Ale jak te dwie bronie sprawdzały się w warunkach bojowych? Zaraz to przetestujemy. Udało mi się, tak jak często już to robiłem, na kartonie narysować ludzką figurę, do której będę oddawał strzały zarówno z Kałasznikowa, jak i z francuskiego masu. Porównamy obrażenia, celność, skuteczność i na tej podstawie zdecydujemy, która z tych broni jest lepsza, a co za tym idzie, jaki żołnierz pod Dien Bien Phu miał przewagę.
No i przyjrzyjmy się teraz bliżej temu, co udało nam się zrobić. O ile dobrze pamiętam, z Kałasznikowa ogniem pojedynczym oddałem tak cztery pięć strzałów, celując w głowę, no i cztery z nich trafiły, a jeden chybił mocno poniżej, bo znajduje się tutaj nad barkiem ofiary. Jeśli natomiast e, chcemy porozmawiać o pozostałych trafieniach, no to widzimy trafienia w okolicy e, ust, trafienie w policzek. To, co jest e, interesujące, to fakt, że wszystkie te strzały spowodują bardzo silne bóle i trwałe deformacje. Ale tak na dobrą sprawę żaden z nich bezpośrednio nie zabije ofiary. Może będzie miało na to jakiś wpływ wykrwawienie się, natomiast żaden z tych strzałów nie wywołuje śmierci. Jeśli natomiast y, chodzi o serię, no to zarówno z pistoletu maszynowego, jak i z karabinku celowałem tutaj w tors ofiary, no i ciężko mi jest teraz na tą chwilę określić, które strzały padły z Kałasznikowa, a które z masu. No ale jak widać, mnóstwo trafiło w cel. W cel. Praktycznie każdy z tych strzałów, może z wyjątkiem tych po bokach, jest śmiertelny. Zapewne taka seria rozerwałaby ofiarę, jak również jej prawą dłoń, która też się pod ostrzałem znalazła. Wychodzi więc na to, że obydwie te bronie są porównywalne, a dodatkowo mas jest w stanie zasypać przeciwników masą nabojów, ponieważ posiada ich prawie dwa razy tyle co Kałasznikow. Jest jednak pewien bardzo ważny czynnik, którego podwórkowy test nie jest w stanie oddać. Otóż pistolet francuski jest totalnie nieprzystosowany do zabrudzeń. Trzeba bardzo często go czyścić, dbać o niego, a i w takich warunkach nie trudno o zacięcie. Z kolei Kałasznikow, jak już wielokrotnie mówiliśmy i sprawdzaliśmy na tym kanale, jest bronią po prostu nie do zajechania i strzela zawsze. A w sytuacji, kiedy mamy doskonałą broń, która jest w stanie przydusić wroga ogniem, ale nie wystrzeli nawet jednego pocisku, albo inną skuteczną i wygodną broń, na którą zawsze możemy liczyć, no to myślę, że teraz już doskonale wiemy, że żołnierze wietnamscy mieli olbrzymią przewagę nad żołnierzami francuskimi. Podjęcia tak i do... Oprócz podjęcia tak idiotycznej decyzji, Francuzi popełnili też jeden z najprostszych i najpopularniejszych błędów dowodzenia w historii. Nie docenili swoich przeciwników. Uważali, że Wietmin to zaledwie garstka chłopów, która dysponuje starą bronią I jest logistycznie zdezelowana. Z kolei okazało się, że w zasadzie jest to regularna armia, która dysponuje nie tylko zwykłymi żołnierzami. W region Dien Bien Phu udało się Wietnamczykom, pomimo ekstremalnie trudnego terenu, przetransportować własne czołgi, artylerię przeciwlotniczą, przeciwpancerną, wyrzutnie rakietowe i wiele, wiele innych zabawek, które już pod koniec marca znacząco przechyliły szalę zwycięstwa na ich stronę. W kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku Wietmin przypuścił generalny szturm na francuski garnizon. Francuzi bronili się dzielnie, zadając Wietnamczykom olbrzymie straty, jednak mimo to udało im się zająć część fortyfikacji oraz zniszczyć pas startowy, punkt dowodzenia i czołgi. Francuzi zostali postawieni pod ścianą, ponieważ po pierwsze stracili mnóstwo ludzi, po drugie mnóstwo zaopatrzenia, ale chodziło o coś jeszcze. Zniszczenie pasa startowego było najgorsze ze wszystkich tych rzeczy, ponieważ od tej pory zaopatrzenie mogło być dostarczane tylko i wyłącznie za pośrednictwem zrzutów. A biorąc pod uwagę, że w ten region latało niewiele samolotów, które dodatkowo były zestrzeliwane przez Wietnamczyków, no a z tych zrzutów miało wyżyć kilka tysięcy chłopa, to już jest bardzo średnie, a dodatkowo w koszmarnych i niesanitarnych warunkach przebywało około trzech tysięcy rannych, których teraz nie można było w żaden sposób ewakuować. U Wietnamczyków jednak też nie było jakoś bardzo kolorowo. Z jednej strony byli już mega blisko zwycięstwa, ale z drugiej w trakcie odnoszenia tego fragmentu zwycięstwa stracili przy okazji prawie jedną trzecią stanu swojej armii. Na podstawie czego stwierdzili, że w sumie ta taktyka polegająca na zalaniu przeciwnika swoimi żołnierzami jest nie do końca skuteczna. Wobec tego na pewien czas zaprzestali ataków, ale nie ostrzału artyleryjskiego. Myślicie, że żołnierze przez ten czas się opierdzielali? Nic z tych rzeczy. Potajemnie kopali pod ziemią sieć tuneli, które prowadziły w zasadzie bezpośrednio do francuskiej bazy. Przy wsparciu artylerii, przy wsparciu dodatkowych posiłków, przedostając się tymi właśnie tunelami, rankiem pierwszego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku Wietmin rozpoczął generalny szturm na francuskie pozycje.
Wbrew oczekiwaniom Wietnamczyków Francuzi stawili wyjątkowo zażarty opór. W sumie trudno im się dziwić, bo na tym etapie walczyli już nie o jakąś tam politykę czy utrzymanie linii, ale o swoje własne życie, więc motywacja była dosyć wysoka. Po kilku dniach nieustannych walk i szturmów stało się jednak jasne, że Francuzi nie są fizycznie w stanie utrzymać swoich pozycji, a na pomoc dawno przestano już liczyć. Mając w sercu troszkę nadziei, że Wietnamczycy ludzko potraktują jeńców, martwiąc się o siebie, o swoich żołnierzy zarówno zdolnych do walki, jak i ciężko rannych, o dwunastej trzydzieści siódmego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku francuski dowódca Dien Bien Phu wywiesił w swoim oknie białą flagę. Starcie pod Dien Bien Phu to jednocześnie jedno z najmniej znanych i najważniejszych starć w wojnach w Wietnamie. Mam nadzieję, że ta historia i ten odcinek Wam się spodobały, że zostawicie pod tym filmem like i fajny komentarz. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału Bliżej Historii, żeby być na bieżąco. I bardzo dziękuję wszystkim osobom, które do tej pory zasubskrybowały kanał, ponieważ jest Was już ponad trzy tysiące i coraz bliżej nam do tego upragnionego progu pięciu tysięcy, na który obiecałem Wam specjalną okazję, no ale to możecie sobie dokładniej sprawdzić w filmie, który wyświetla Wam się gdzieś tutaj. Z kolei e, jeśli chcecie poznać więcej e, tego typu historii i bitew, no to sprawdźcie playlistę tutaj. No a jeśli chcecie, żeby powstało więcej tego typu odcinków o nowszych albo starszych bitwach, to napiszcie o tym w sekcji komentarzy. A ja na dzisiaj żegnam się z Wami. Dziękuję, do zobaczenia i cześć.